Co się stało?
Wybacz, wojowniku, łatwo mnie przestraszyć. Mam to od dzieciństwa.
Co? I witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy trzydzieści cztery minuty po północy, czwartek, dziewiątego marca. Panie i panowie, okazuje się, że nie zablokowałem sobie jednak fabuły. Postać mi znikła, musiałem wczytać save'a, następnie z nią porozmawiać, ale już wszystko jest na starych torach.
Masz już jakieś informacje o magu?
Wasze zdrowie.
Mój brat nie cieszyłby się z opóźnienia.
Właśnie dlatego mi się mag nie pojawił, bo jeszcze musiałem i tak porozmawiać z Inogiem, więc... No ale ogólnie chodziło o to, że znikła mi jedna postać.
Mam informację. Tak jak twierdził Clovis, lecz co noc wychodzi stamtąd, aby spać na wzgórzu w pobliżu obozu.
Wyśmienita robota. Anok byłby z ciebie zadowolony.
Natychmiast musimy ruszać do Silden. Wysłać kogoś, kto wykończy maga.
Nie mamy nikogo na tyle silnego, by mógł zmierzyć się z magiem.
Co? A
No, wiadomo o co
Nasi najlepsi...
coraz...
chodzi, a to oznacza, że pójdę ja, no, klasyka, Gothica.
Dobrze.
Czarny mag musi zginąć. I teraz pytanie za dwieście punktów, czy już się tam pojawi? Eee, Czyli widzicie, tutaj macie te jaskinie, gdzie podkreślam, kiedyś były szablozomby, bla bla. Natomiast w ciągu dnia on miał być w pracowni Avegardo, a w ciągu nocy miał być tutaj. Wiadomo, dalej go nie ma, ale to nie ma problemu. Śpimy do wieczora. I dalej go tu nie ma. Czyli śpimy do rana jeszcze raz. I czekaj, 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 bo już coś jest nie tak. Sypia w, w jaskini w pobliżu zachodniej wieży Trellis. Zachodniej? A ogólnie, jeśli chodzi o ten dodatek, no mi się podoba mega, naprawdę. Wy tam ciśniecie, że ta gra jest taka i taka. Dobra jest, wy się naprawdę nie śmiejcie.
Czego chcesz?
Ja was nie troluję, że mi się ona podoba. Mi osobiście się podoba, tylko ja podkreślam, mi dialogi w ogóle nie przeszkadzają. Ja się gdzieś tam uśmiechnę, gdzieś tam y, skrytykuję. Natomiast chodzi tu tylko i wyłącznie o mięso. Czyli co, mag miał być ewentualnie w ciągu dnia w pracowni Avogardo, ale teraz tu jest ta ekipa sprzedająca własne dzieci. <gasps> Ty! Pracownia, ja troszkę źle skombinowałem, bo Avogardo faktycznie tu mieszkał, w tym, w tym budynku. Tylko później w questie był przeprowadzony przecież do miasta, do pracowni alchemicznej w mieście w Trellis. No i tu powinien być ten mag, co jest? Nie ma go ewidentnie. Jeszcze raz. <clears throat> Dobra, uff, pojawił się mag. Nie wiem, jak to się stało. Patrzcie, idzie do miasta. Robię save'a. Nie wiem, jak to się dzieje. W ogóle jakieś popierdolone sprawy mają miejsce. On w ścianę idzie. O.
Widzicie, jak na paluszkach? Delikatne kroki. Czarny mag.
Magu, co knujesz z Torusem?
A, słyszałem o tobie. To ty walczy.
W takim razie powinieneś bez wahania wyjawić mi wasze podłe plany.
Podłe plany.
Zanim to zrobię, nie zawaham się.
Wybiła twoja ostatnia godzina.
No i proforma, no. Czarny mag, który używa mieczy. Wcale nie lepiej byłoby, gdyby mag używał magii, prawda? <laughs> Lepiej jak używa mieczywka. O, pa, pa, pa! <laughs> Widzicie wy to? I się healuje i nawet czarów zaczął. Ej! Tylko to też nie jest wcale dobre, bo ja powiedziałem, że fajnie, gdyby mag używał magii. Zauważcie, że magię można tak zabiuzować w tej gierce, że to jest parodia. No i spamowanie chłopa, siła level, siedem i pół k expa. I magiczne korzenie wypadły z gościa. I uwierzcie mi, znając y, fetch questowość tego, czyli taki powiedzmy troszkę podejście M M O, muszę z powrotem wrócić do Inoga i poinformować go, że mag nie żyje. Czarny mag is dead.
Czarny mag
Wielkie dzięki.
Słucham? Od...
Zrobione. Chodź za mną.
A, bo ja na początku nie rozumiałem, dlaczego tu nie ma dialogów. A to wy wytłumaczyliście mi, chłopcy, że oni naprawili to właśnie tym Enhanced Edition patchem. Próbowali pospinać fabularnie yy, te braki, których normalnie nie było. W tym głównym wątku od twórców. Czyli wiadomo, nie będzie gdzieś tam dialogów, ale przynajmniej trzyma to sens fabularny. I dlaczego tu jest jakiś asasyn?
Jesteś tu, by walczyć? Jesteś wojownikiem czy przywódcą?
Jestem obywatelem Myrtany.
Nie rozumiem.
Zrozumiesz. Jestem tym, który cię pokieruje. To, czego szukasz, znajdziesz w... Odpowiedzi przychodzą tylko. Czekają cię wielkie próby i cierpienia.
What the fuck? Wyparował! Ale bania, ty. Ten mod, mod, ja to mówię mod, dodatek. Sporo rzeczy usprawnia, sporo rzeczy psuje, ale na przykład skrypty typu znikanie N P C, tego nie było w Gothicu trójce. Oficjalnie przed mordą ci N P C nie znikały, a tutaj oni się nie patyczkują. No, no jak w M M O-sie. Dosłownie, pojawia się quest giver, daje ci coś, bum. No jak w M M O-sie. Dosłownie w czasie rzeczywistym spawni potwory, tylko dlatego, że masz questa. I patrzcie, robisz tak, żeby od razu agro zdjąć. Aaaa! Bizony się teraz gryzą.
Ale gryzą się tylko dwa z jakiegoś powodu, a nie wszyscy naraz. Także całą resztę bierzesz na siebie i po prostu młynkujesz. pięćset H P, sto osiemdziesiąt siły, jakiś tam pancerz, halabarda, kręciołki i co? I gówno, bo dostaję bułę.
Przybywam z Geldern. Anok domaga się, abyś rozkazał orkom zaprzestania napadów na karawany.
To zrozumiałe, że się tego domaga, ale bierzemy udział w wojnie. Potrzebujemy broni oraz rudy. Twój przyjaciel Gorn, a...
Zadanie anulowane? Czekajcie. To idziemy do Goty.
Stój!
Muszę się spotkać z Gornem w ważnej sprawie. Jestem jego starym znajomym.
O, jak miło, że wpadłeś. Ja
Mówię poważnie. Gorn i ja.
nie mogę wpuszczać obcych.
Może mógłbym jakoś pomóc?
<laughs> Uparty jesteś. Słuchaj.
O C D?
Co na przykład?
Ofiarować hojną darowiznę.
Na jaki...
Mhm.
Roz... To...
Nie wiem, już to zrobione na siłę, zapłacę ci. Sprzedajemy cały śmietnik z ekwipunku i pięćdziesiąt trzy ka zostaje z niczym, ale to nie przeszkadza. pięćdziesiąt ka.
Oto twoje złoto.
Ty też nie dasz się tak łatwo zabić, co?
Brak dialogu.
A co ciebie tu sprowadza?
Mieliśmy trochę przygód, lecz szczegółowe opowieści, coś tam, coś tam.
Nie dziwi mnie to. Co mogę dla ciebie zrobić?
Yy, przybywam z prośbą o Danoga.
Teraz nie mogę do ciebie dołączyć. Mam pewne niezałatwione sprawy z Torusem. Rzuciłem wszystkie swoje oddziały do walki z nim.
Ale bania to jest, bo wyobraźcie sobie, gdyby nie było faktycznie tych dialogów dopisanych bez dubbingu, no nie miałoby to spójności w ogóle.
Co?
Kiedy tu ubawiłeś się w chowanego z Xardasem, ja musiałem pilnować po... Torus chciał podstępem przejąć władzę w Myrtanie.
Jesteś pewny?
Intryga jakaś.
Oczywiście, że jestem.
Ufasz im?
Ufasz.
Ba, dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jak?
Odnajdź pewnego maga krę...
Po co?
Człowiek ten często pomaga mi gromadzić informacje.
Gdzie go znajdę?
W jaskini, w której wcześniej była Okara.
No, i znowu idąc tym schematem domino, idziemy do Okary. Ty, tu jakaś bitwa ma miejsce w środku, what the fuck? Mistrz walki Krusz Warok? Okej, czyli wychodzi na to, że Okara została w tym wątku fabularnym pokonana przez orków.
Zatrzymaj się, Mora!
Najechana przez orków. Nie powiem, że mi się to podoba, bo akurat ci orkowie są dość twardzi na ten etap rozgrywki. Także jako, że ja nie mam jeszcze broni z mega dużym zasięgiem, to jest tak... Mało mi się to podoba, no co tu dużo mówić. O proszę, Kan. Co? Jak to jest możliwe, że... Czyli ty, robiąc ten wybór yy, Gorna zamiast Torusa, automatycznie jestem wrogiem orków. Na to by wychodziło. pięćset expa.
Dziękuję, że zdecydowałeś się mnie uratować.
To był mój obowiązek.
Co tu się dzieje?
Powiedz mi jedną rzecz, magu.
piętnaście ka expa.
Thorus szukał ostatnio jakichś smoczych kości.
Dwa levele w jednym dialogu wpadły.
Muszę wiedzieć dlaczego.
Coś pięknego.
Nie sądzę, by to robił.
Czemu tak twierdzi?
Smocze kości są bezużyteczne, synu. Smocza magia zamiera wraz ze
W takim razie Thorus szuka czegoś innego. Dlaczego Kan cię bił?
Próbował mnie zmusić, abym przyłączył.
Bił?
W jakim celu byłeś mu potrzebny?
Kan nigdy nie był zbyt rozmowny.
No to cieszę się, że znalazłem się tu na czas.
Musiałeś się tu znaleźć.
Jak to? Nie rozumiem.
Jakaś przepowiednia.
Jeszcze wielu napotkanych rzeczy przyjdzie ci nie... Zamiast tego zastanów się nad wyborem. Było ci pisane, żebyś tu przyszedł. Ale to, czy mnie uratować, czy nie... A teraz idź.
Piękne.
Przed tobą wiele pracy.
Jak to jest możliwe, że wszyscy wiedzą, o co chodzi, jakiś losowy mag wie, o co chodzi, że jest jakaś przepowiednia i tak dalej, a bezimienny nie wie, o co chodzi? Wszyscy są mądrzejsi, wszyscy wiedzą O C B, a ja jako wybraniec bogów nie mam pojęcia. I zobaczcie, pojawił się Sylwester, ten chłop, który mi znikł w poprzednim, poprzedniego dnia, wczoraj, i nie mogłem wykonać y, zadania z czarnym magiem. Rozumiecie, tu są skrypty gdzieś zabugowane, czy to wprowadził Enhanced Edition Patch, czy twórcy po prostu nie potrafili oskryptować.
Czego chcesz, Mura?
W każdym razie potwory, przepraszam, N P C pojawiają się i znikają. Ot tak. Raz on jest, raz go nie ma. Thorus, czy on ma coś do powiedzenia? Nie ma nic, mimo że zabiłem jego największego dowódcę, Kana. On jest okej. Jako że mam teraz chwilę, mogę od razu powiedzieć, dzisiejsze dialogi w Zmierzchu naprawdę były wysokiej jakości. Wiadomo, tam brakowało kilku kwestii dubbingowych, ale ogólnie naprawdę, nie, jakby ktoś oglądał dzisiejszy tylko odcinek, to nie można powiedzieć, że ta gra jest jakaś niespójna, czy gł-, nie, naprawdę, poziom był trzymany. Chyba zaczyna się prawdziwe mięso w tym momencie, jeśli chodzi o dialogi.
Witaj.
Złóż mi pokłon!
No właśnie.
A powinienem? Dlaczego?
Jestem synem Robara drugiego.
Robar nigdy nie miał syna.
Ciekawy jestem, skąd ty możesz to wiedzieć. Przypuszczam, że ty i mój ojciec.
O kurde, dopiero powiedziałem, że dialogi w porządku.
Niezupełnie.
Co jest?
Jestem tu, aby ponownie zasiąść na tronie mojego ojca w Vengardzie. Rozkazuję ci, byś zabił generała Lee i umożliwił...
Hmm, zabicie generała Lee może...
Co jest?
Co? Myślisz, że daję ci możliwość wyboru? Idź i jak najszybciej...
Jesteś tylko nędznym kawałkiem ścierwa. Dlatego też musisz zginąć.
Twoja kolej.
Ale questik zapodany. A tak zachwaliłem. Syn Robara drugiego. pięćset doświadczenia. <laughs> Trochę na siłę dodany questik, ale fajnie, że była jakaś interakcja. I ktoś mi powiedział, za co bardzo ślicznie dziękuję, że tutaj w Vengardzie na dachu zamku powinna być mega O P zbroja. Ja to za chwilę sprawdzę. Ogólnie ładny jest ten Vengard. To muszę wam powiedzieć, chłopcy, że posprzątali. Tutaj gdzieś się odbudowuje jakaś wieża, tam świątynia już postawiona z powrotem. Ładnie to wygląda. Chociaż dalej, to są asety Gothica, więc Niestety wygląda jak wygląda.
To ciebie wysłali z tym alkoholem.
Jacob.
Nie, ja...
Do licha. Miłego dnia.
Bezimienny się zesfrizował, trzęsie się. Szukam sposobu, by spotkać się z Lee.
Szukam sposobu na to, by spotkać się z Lee.
Hmm, mogę się tego dowiedzieć.
Dziękuję, przyjacielu. Będę w pobliżu.
Jesteś z Faring czy z Vengardu?
Z żadnego z tych miast.
Zmyrytany jestem.
Świetnie. Myślę, że to ty mógłbyś mi...
Dlaczego...
Przyjacielu, nastały ciężkie czasy. Od kilku tygodni zakaz generała nie dotyczy cię, a ja będę trzymał...
Ale to dobrze zrobiony questik jest.
Dobrze.
Dobrze. Gorzała dla Jacoba. Bardzo dobry quest i sam dialog, dubbing utrzymany w klimacie Gothica trójki. Pogadali, pobiegali, zdobyta zbroja Robara. Ale najśmieszniejsze jest to, że nie powiedziane, gdzie jest Marciem. Mark. E, poszedł się spotkać z mieszkańcami, bla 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 bla. To to, ma na imię Mark. To wojownik, który okrył się niesławą. Ale tu nie ma, nie jest powiedziane, gdzie on się znajduje. Ja, ja oczywiście sprawdziłem. Podobno w Ardei. Tylko dlaczego gra tego nie tłumaczy? Mark to rzekomo ma być najemnik w zbroi najemnika, tej średniej.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Cóż, no to mamy problem.
A sama Ardea jeszcze nie aktywowana, bo jak widzicie dialogów nie ma.
Zostaw mnie w spokoju.
Co się stało?
Wybacz, wojowniku, łatwo mnie przestraszyć. Mam to od dzieciństwa.
Ciebie to nie obchodzi.
Co? To wszystko jest tak wymuszone, te dialogi z dupy, że podchodzisz do typa, on a! Po co to? Można by to sobie odpuścić. Mark.
Wojownik Mark!
Oddawaj mój artefakt, ty orkowy pomiocie!
Co?
Artefakt! Artefakt!
Hmm, wybacz, ale...
Kąty kamery. A.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
O, chłopa popierdoliło zupełnie od tych... Ja go pobiję. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale z reguły jak ktoś pieprzy głupoty, to... O kurcze.
Nie ujdzie ci to na sucho. Zostaw mnie w spokoju.
Nie chce z nami rozmawiać, okej. Siegfried. No niestety, podjąłem walkę z całą Ardeją, więc to nie jest dobre rozwiązanie. No i co można powiedzieć, panowie? Krótkie podsumowanie. Bardzo dobre dialogi. Wyjątkowo dzisiaj poziom dialogów. Spoko.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Naprawdę nie można wiele zarzucić. Na przykład ten quest z Jacobem w Vengardzie. Mi się podobało. I zaaranżowane fajnie. Wiadomo, jakieś pierdolenie Siegfrieda tutaj, czy chociażby Mark z orkowym pomiotem.
W końcu i tak się do tego zmuszę.
O co chodzi? Ale ogólnie nie jest źle. Tu był duży potencjał, żeby to był dobry dodatek. Czy jest to dobry dodatek? No nie, ale trzymajcie się gorąco, w przyszłym odcinku kontynuacja fabuły.
Tak, pewnie. To miło się z tobą.